Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie na filmie, w którym poruszę temat symulacji. Wykonamy sobie zadanie, które znajduje się w książce Informatyka 2 wydawnictwa WSiP. Dana jest populacja królików w zależności od dnia, w którym badamy ich ilość. Podpunkt A. Narysuj wykres, który uzależnia ilość królików od dnia, w którym badana jest ich ilość. Ustaw etykiety dynamiczne. I mamy już tutaj przygotowaną taką mini tabelkę. Mamy populację i mamy dni i liczba królików. No i teraz sami musimy sobie wymyśleć taką tabelkę. Ja wpiszę sobie w pole A7 1, tutaj wpiszę sobie 2 i zbadamy sobie populację po 7 dniach, żeby pokazać, o co tutaj chodzi. No i wpisujemy tutaj takie wartości 10, 12, 13, 15, 15, 14 i 18. Mamy taką populację i teraz jak wykonać tabelkę? Możemy sobie oczywiście, jak wykonać wykres? Możemy sobie zrobić oczywiście tabelkę na początku, czyli ładnie sobie to wszystko tutaj o tak odznaczamy. No i teraz robimy wstawianie. I bierzemy sobie polecane wykresy i wykresem, który nam polecają, jest wykres punktowy. Jest oczywiście wykres tutaj punktowy. Możemy sobie taki wykres narysować, czyli bierzemy sobie taki wykres. I teraz jak stworzyć etykietę dynamiczną? Najłatwiej będzie to zrobić tak, żeby arkusz nazwać jedną literą, ewentualnie dwoma, ale po prostu długi napis powoduje, że możemy się pomylić. Nazwę sobie ten arkusz, czyli klikam sobie na samym dole dużą literką S. I teraz będę chciał zmienić tytuł, bo nie chcę, żeby był tytuł liczba królików, tylko chcę tytuł populację. I teraz zaznaczam sobie to i wpisuję sobie tutaj równa się. I teraz będę chciał zrobić pojedyncze cudzysłowie, czyli jak wezmę sobie klawiaturę ekranową, już Wam pokazuję, to będę chciał kliknąć pojedynczy cudzysłów, czyli tutaj i tutaj. I w tym pojedynczym cudzysłowiu napiszę sobie mój arkusz S. I dajemy sobie wykrzyknik, czyli będę się odwoływał do pola z tego arkusza. I polem, do którego będę chciał się odwołać, będzie oto pole. Czyli jest to oto pole, to jest pole A5. Czyli tutaj widzimy, że mamy A5. To jest oczywiście scalone, ale tutaj będzie to pole A5. No i teraz zobaczmy, mamy tutaj jeszcze dolary musimy dopisać, czyli dopisujemy dolary i minimalizujemy klawiaturę.
I teraz tak, teraz będziemy chcieli to wszystko sobie skopiować albo wyciąć, czyli będziemy chcieli o to nacisnąć Ctrl X i wstawiamy sobie w to miejsce, czyli równa się tutaj u góry i Ctrl V i naciskamy Enter. I widzimy, że wyskoczyła populacja. Na czym polega dynamika? Dynamika polega na tym, że jeżeli ja tutaj zmienię coś innego, na przykład napiszę A, B, C, D, to tutaj też się zmienia. No i teraz będę chciał zrobić dynamiczne, mamy już dynamiczny tytuł i teraz będę chciał zmienić dynamiczne tytuły osi. Czyli robimy tak samo, naciskamy sobie tą oś i wpisujemy sobie równa się. No i tutaj, żeby Państwo widzieli, co ja będę wpisywał, piszemy sobie równa się, znowu pojedyncze cudzysłowie, tutaj S, a tutaj razy. I polem, do którego się odwołujemy, jest pole oczywiście A6, czyli będę wpisywał pole A6 i tutaj będę oczywiście chciał dopisać dolary, czyli tutaj będę dopisywał dolary i naciskam i teraz sobie to kopiuję, czyli widzimy, co tutaj mamy wpisane. Naciskamy Ctrl X, naciskamy równa się i Ctrl V. I widzimy, że mamy dni. Jeżeli tutaj sobie zmienimy, no to tutaj też na dole się zmieni. No i jeszcze próbujemy to tytuł osi zmienić, czyli wpisujemy sobie równa się. No i znowu to, co wcześniej, czyli mamy duże S, pojedynczy cudzysłów, razy i oczywiście mamy odwołanie do pola B6, czyli wpisujemy sobie dolary. Tylko tutaj się pomyliłem, bo muszę tam wkliknąłem, czyli tutaj jeszcze raz. Tutaj wpisuję sobie pole B6, a tutaj wpisuję sobie dolary. Oczywiście, jeżeli chcemy mieć inną orientację tutaj, jeżeli chodzi o kierunek tekstu, no to zaraz sobie tą inną orientację zrobimy, chociaż mogliśmy ją zrobić oczywiście na samym początku, bo zobaczcie, teraz trudno zaznaczyć ten tekst. Ctrl X równa się Ctrl V. I mamy coś takiego i oczywiście tutaj znikło, czyli musimy napisać liczba królików i zaraz się to wszystko fajnie pojawi. Zobaczcie. O, mamy coś takiego. I teraz jeszcze przypominamy, jak się brało kierunek tekstu. Naciskało się to i obróć tekst poziomo. Wtedy mamy liczbę królików. Czyli w taki sposób, moi drodzy, ustawiamy etykiety, które będą się tutaj zmieniać. I teraz na przykład naciśniemy tak i widzimy, że to się wszystko zmieni. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o tą lekcję, to by było na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam powodzenia.